Hej, z tej strony Kismel Games. Dzisiaj sobie nagrywamy pierwszy odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po, na, y, po osiemdziesiąt subskrypcji, bo widzę, że już wielkimi krokami zbliżamy się do czterdziestu. Jeszcze osiem subs- subów, więc ja wam pokazuję teraz mój sklep. Najbardziej mi się tutaj też podoba ten Horsbu, ale nie będę go sobie kupował. Pamiętajcie, że dzisiaj niestety update'u nie ma. Przepraszam, że wam powiedziałem głupstwa, bo obstawiałem, że dzisiaj może być update. On jutro będzie o dziesiątej godzinie, więc jutro będziemy o dziesiątej godzinie razem grać. Jak wiadomo, dojdzie stara mapa, czyli gorąca strefa, więc bo też Ryan i Frank powiedzieli, że gorąca strefa została trochę ulepszona, więc możemy się spodziewać czegoś lepszego w Brawl Stars i na, i na tej po prostu mapie. Dobra, tutaj mamy takie szanse czterysta siedem. I dzisiaj wam powiem, że po prostu tak, bo nie wiem, jak to można zrobić, żeby tak to żebyśmy się widzieli na Mobizenie, bo nie wiem, czy takie coś jest na Mobizenie, więc przechodzimy do openingu. Milan. Jak coś mój piesek ma na imię Milan, to piszcie w komentarzu Milan, to ja wam przypnę serduszka, dobra. Milan. Dobra. I czy będzie na przykład trójeczka taka ładniutka i taka piękna jedyneczka świecąca? O Jezu, Milan, czemu żeś taki nam nieszczęście przyniósł? Dobra, dziewięć do Barleya i dwadzieścia trzy do Rose. Bardzo dobrze, bo Rose robimy na dziewiątą moc. Dobra, więc na razie nam nic nie dropu, to zagrajmy sobie chociaż gierkę na pocieszenie. Hmm, Milan, pamiętaj, że następnym razem gdzieś nam coś dropi, okej? Niestety przekąski nie dostaniesz. Dobra. O, położył się spać, to dobrze. To śpi sobie. Jak coś, to ja się nie mogę doczekać update'u, Kamik cały czas do mnie. Mogę się doczekać update'u i tak dalej. <sighs> No coś się mobizem tu nam przesunął. To trzeba go tu przesunąć. Dobra, nagrywa się dalej. Musimy do kogoś podjechać. No i bardziej to jak chcą tutaj sobie ulta nabić. Podjadę ci, podjadę. Albo nie. Jackie jest szybsza ode mnie. No nie, zostaw mnie. I po niej. Dobra, pojechałem ją.
No niestety pojechany zostałem, ale pozdrawiam Leonka i ty, który jest oczywiście ze mną w teamie. Jak coś dla, dla mnie na razie Brawl mi się nudzi. Oczywiście teraz, jutro już na pewno nie. Bo jutro będzie się dużo działo i to bardzo dużo. To jest jedna chyba z jed, jedna z najlepszych aktualizacji, która po prostu była w świecie Brawl Stars. Ja tu próbuję po prostu podjechać ten team, bo mamy jeszcze trzeci, a jak są tak spokojnie drugie miejsce zająć, bo chcę wbić Gina na szesnastą. No nie, to chyba... Dobra, to był mój błąd życiowy, ale ten mister P trochę nie ogarniał, ale mam plus jeden pół, no. Teraz tym wielkim dom. Proszę nie graj ze mną, chłopie, nie graj. Słaby był, cały czas się kampił ze mną pomagać, tam zabijać to. I bardzo dobrze. Jak coś to wam powiem, że u mnie roz, rozpętała się straszliwa ulewa. Oczywiście teraz przestało padać. No, no po prostu jest strasznie. Kurde, skrzynki. O nie, o nie, o nie, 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 zostaw mnie. Pozdrawiam Martę, która jest ze mną w teamie, a teraz już jej nie ma. <laughs> Już nie ma jej w teamie. <laughs> Bo padła. Ale dalej się, dalej się jeszcze nie poddajemy, jeszcze nie padliśmy, więc jest kozak. Jak coś, to nie możecie się doczekać aktualizacji. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i pisać dowolny komentarz i zostawić łapeczkę w górę oczywiście. No to zostaw mnie. Nie, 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 nie. Dobra, cztery powery, może mamy jakieś szanse z tym ośmiobitowcem, który mnie cały czas obija. No. Nie, nie będę się... Nie, zostaw mnie. O Jezu, nie dosięgnął mnie. Nie dosięgnął. Zostaw mnie, zostaw. Jest. Tutaj poczekam na niego, jak weźmie sobie te powerki. Albo nie. Bo już Barley na dziewiąty, więc miał jakie szanse miał. Dobra, ja nadal jeszcze nie wyrzucony. Pojechałem go. No bardzo dobrze. Ja tam bardziej wolę Gina niż Brock, e, tego Barleya. Nie wiem, jak pojechałem tego Brocka, ale na pewno musiał w burzę wejść. Nie ma teamowanka, koniec. Niestety nie da mi tej Jackie litości.
I szesnasta ranga. Mamy dwadzieścia żetonków. Szkoda, że nie ma wydarzenia z tymi, yy, z monetami oczywiście. Kurde. No. No się po prostu nie mogę doczekać tego update'u. On będzie za siedemnaście godzin dwadzieścia osiem minut. dwadzieścia siedem minut dokładnie. A ten... No... Co tu można mówić? Co on robi? Pamiętajcie, że możecie się wpadnąć do klubu Aleluś Team, bo jestem w tym klubie. Oczywiście jestem na ósmym miejscu, więc możecie zaprosić mnie do znajomych. Jeśli zobaczę na tym kanale pięćdziesiąt subów, zrobię dla, dla moich widzów kochanych em, klubik, więc będziecie mogli tam wpadać. Na razie za pierwszym razem bym dał na tysiąc pucharków, a później to już nie wiem. Zależy, ile by was było w moim klubie. O ile chcecie, to dojdźcie. O, tutaj jest Aureox. Hmm. No ja normalnie mam szczęście, że doszłam do tego klubu, bo pierwszy raz jestem w klubie widz- tego, nie widza, tylko youtubera innego. Jakiś Elo trzysta dwadzieścia. Hmm. Ja niestety nie mogę kogoś przyjąć, bo ja nie jestem za dowódcy. No, nie mogę. Dobra, więc myślę, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby tylko zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby była dzwoneczkiem, bo lecimy po czterdzieści subów, a później już po osiemdziesiąt. Pamiętajcie, żeby też wpadnąć na kanał Kamiksa Games, bo jutro robię odcinek z tego, z aktualizacji, więc kupywa, będzie kupował tego Brawl Passa i ja dopiero będę go kupywał trochę później o piętnastej, więc będę jutro, możecie czekać na moim kanale na dwa odcineczki, które oczywiście się pojawią. Może jutro wytropimy yy, Gale'a, tak, Gale'a. No, na pewno może nam dropnie o piętnaście procent baterii. No. I jak coś, to jeszcze was poinformuję, że w czerwcu będzie drugi nowy zadymiarz. Nie wiem, nic nie wiem, jak będzie on się nazywał i tak dalej, ale już, już wiem, z jakiego on gangu będzie. On być z gangu pa Pamki i Poco. Więc, <laughs> więc już wiecie. Dobra. Chcę wam pokazać, że jeszcze wbiłem Bibi na dwudziestą czwartą, robię ją na dwudziestą piątą rangę. Pierwsza postać, która będzie na, na dwudziestej piątej randze, oczywiście u mnie na koncie i zrobiłem ją na gadżeta. <laughs> Też planuję teraz Tarę zrobić, tą Piperkę, bo jeszcze monet mi brakuje, żeby ją ulepszyć tak. Darryla już tutaj na ósmą mogę wcisnąć. Colta też na ósmą i Dynamike'a.
Ja tam Dynamike'a nie chcę ulepszać na Star Powera, bo to jest słaba ja, dla mnie postać, ja w ogóle nim nie gram. Nie umiem nim grać. Nie umiem wy, ale ja kompletnie nie umiem nim grać. Dobra. Więc ja myślę, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie tylko, żeby zostawić tą łapeczkę. Mówię wam już po czwarty raz, nie? No. To trzymajcie się mocno. Widzimy się jutro o dziesiątej. Cześć.